Ale Szczypson obronił!
Ale dobrze obronią Szczypson, no.
Dawaj, Katie znowu. Ale jazda, ty.
Co jest z wami nie tak?
Puuu, Nubek, Nubek, żyj! Dobrze, Nubek! Dobrze, Nubek! Yes!
Jak to działa?
Yes! Nubek, ty jesteś naszym Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Dobra, słuchajcie, musimy być przygotowani, teraz musimy bronić, bronić! Walcie na obronę! Teraz wszystko na obronę, musimy utrzymać wynik trzy dwa. <laughs> Dawajcie. O! O!
Ale poleciało!
Dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze!
Kurde!
Dobrze! Dobrze! Dobrze, Kati! Dobrze, Kati!
Ała!
Dobrze! Patrz, jaka walka! O, nasz, nasz, nasz! To był nasz, nie? Aucik tam.
Tak, tak.
Tak, tak, tak. Tak.
Tak, tak, tak.
To dawajcie.
To ja wybiję może, co?
To wybijaj, wybijaj Katy Perry. <laughs> O, o, o! Oj, <laughs> masz znowu.
Co z wami?
Panowie, skupmy się!
Do. Ale nie do nich, do mnie wybijaj, do mnie wybijaj.
Kurczę no.
O nie!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie no,
O, rożny.
Kurde, rożny, rożny.
ale on, oni grają taktycznie.
<laughs>
Dawaj!
Strzelam!
Yes!
Jest out, jest out.
Nasza, nasza, nasza.
Dobra.
E, panowie, idźcie do, do środka!
Dawaj, dawaj.
A faul, faul,
Ej, to był faul, to był
<laughs> Dobra, to był
dostałem!
faul, faul,
faul, to był faul.
Faul!
widziałem faula.
O, ben,
Przyznaję.
Faktycznie, faktycznie.
Co jest grane? Co to za faul był?
<laughs> Ej, ej, czekajcie!
Tam faul, tu, tutaj, tu w tym miejscu.
Chcecie bitkę?
A w bramce jak nie biliście, to co?
Chcecie bitkę? Chcecie bitkę?
Jesteśmy pewni siebie? Tak, jesteśmy pewni siebie?
Bitka! Bitka! Bitka!
To!
Co to za siekiera nagła? Co to za siekiera?
Kibole na stadionie! Kibole, ratunku!
Broń na stadionie! <laughs> Żółte kartki powinny polecieć.
Ale nie ma sędziego, nie zapominajmy.
Nie, piłka, piłka w tym miejscu, tu, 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 tu.
Piłka tu, no, piłka tu. Dobra. Pozycja defensywna, ekipa.
I co się dzieje teraz?
Dobra, de, idźcie tam, dośrodkowuję, idźcie tam.
Pozycja defensywna.
Dawaj na, na główkę.
Dave!
Strzelam!
Dobrze, dobrze, jeden na jeden z piłeczką! Nie! Dobra, wybijam cię, ale.
Nasza.
<laughs>
Dobre, dobre.
Woo, woo, woo!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Mm.
O, wyszła, wyszła.
Się wszystko za szybko dzieje.
Dobra.
Pół!
Wybij!
Patrz jak...
Jest!
Wybijam to, bo było ryzykownie.
O ja.
Ej, ja
<laughs>
Dobrze, dawaj, dawaj!
chciałam wybić.
To jest to, to jest to, to jest to, to jest akcja.
Tu nic nie jest, tu nic nie jest.
Ale oni
Kurde,
A.
agresywnie zaczęli...
nie!
Nasz, nasz, nie? Bo...
Zaczęli agresywnie grać.
Wasz, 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 wasz.
Dawajcie, no. No, agresywnie to już, powiem wam.
O, gdzie?
O, o kurczaki, o kurczaki, to było niebezpieczne.
Dawaj, dawaj, dawaj! Nasza.
Ja.
Dobra, murawa, murawa.
Ej, znowu ktoś rozwalił.
Murawa, murawa!
<laughs> Murawa.
Piłka naprawia. Dawaj do mnie, Dave, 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 tu, tu, tu. Nasza.
<laughs> Rożny, no.
Jasne.
Zjem sobie jedzonko i idziemy.
Dobra.
Dave, dawaj do mnie, Dave, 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 do mnie, do
Słuchajcie.
Panowie, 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 panowie.
mnie. Do mnie, no, do mnie, do mnie.
Skupcie się.
Do mnie, do mnie.
Pamiętajcie o... Uciekaj, uciekaj, wybijaj! Wybijaj, dobrze, dobrze.
Kurde, ktoś mnie walnął.
<laughs> Nikt nie walnął. Przy...
Wyszła, wyszła nasza.
Dobra. O, o, o! Wybijaj, dobrze.
Co jest, kurde?
Nasza.
Nasza.
Słuchajcie, trzy minuty prawie minęły.
Dobra, dośrodkowuję, idźcie do środka tam.
Prawie trzy minuty.
Dawaj, dawaj, od razu, od razu.
Och, ja,
Nasza.
Kurde.
dobra.
Dawaj jeszcze raz, to samo.
Panowie, idźcie tam do środka, dawajcie, zamieszanie.
No nie.
Ja.
Nie, dobra.
Dobrze, dobrze.
Daj do przodu, daj do przodu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Psz, dawaj, Nubek. Dawaj, Nubek. A, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
No nie!
No, ja, ja.
Nie! Ej, no Paula coś mi robi cały czas. Dawaj, dawaj, linia jest!
A, czy ja?
Dobra.
Kogo? Nie wiem.
Dawaj, dawaj,
Wybijaj, wybijaj.
Ej, nie, wyrzuciłem sobie łuk!
dawaj, tost! Tost! No nie, no tost!
Oddajcie mi łuk!
Strzelaj!
Yes, yes!
Tost, nie, miałeś
Ale obrona.
Ej, Nubek, masz mój łuk!
jeden...
Ej, dobra, przerwa, przerwa.
Miał, o, tost miał, tost miał na pustą
Debilu.
<laughs> Dobrze, Nubek.
bramkę.
Rzut karny.
Ja wiesz, kliknąłem.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Dawaj, Dave!
Cristiano!
Wybijaj, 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 bo to nie ma...
Nie!
Dobrze, dobrze. Słuchajcie, trzy minuty trzydzieści sekund.
Kurde.
trzy minuty trzydzieści sekund minęło.
Dawaj! Dawaj, tost!
Nie, nie, nie mam zasięgu.
Dobrze, dobrze.
Ej, tu był faul znowu.
Dobrze. Dawajcie, dawajcie. O.
Dawaj! O.
Czemu ja tego nie zrobiłem?
Masz! Dawaj, Dave!
Nie!
Jest!
Nie.
Jest!
Nie!
Go! Let's go! trzy trzy!
Trzy, trzy, słuchajcie.
Jasny gwint, karne będą.
Będą karne.